Dzień dobry, moi drodzy, jak widzicie, pogoda nie rozpieszcza, no ale co, jak było wpisane w kalendarzu, to działamy. Dzisiaj za nami Ford jaki, Miłek? Ford Ranger.
Ranger.
W Stanach odpowiednikiem tego samochodu jest Ford F-150. Pamiętasz Ford F-150?
No on był większy
Był większy,
i wyższy.
ty na deskorolce jeździłeś pod tym samochodem. No,
I to na spokojnie mogłem jeszcze podnieść.
dokładnie. A w Europie mamy wersję Ranger. W Stanach to jest samochód dla farmerów i dla konstruktorów budowlańców. A my zobaczymy, czy ten samochód ma sens w Polsce. 5 metrów 25 centymetrów, jeżeli chodzi o długość w tych granicach. Na górze pojawią się wymiary tego samochodu, bo nie pamiętam dokładnie, nie będę wyciągał katalogu, bo cały zamoknie. Samochód jest duży. Miłek wcześniej siedział tutaj na masce, jak była podniesiona, w sensie była podniesiona, siedział pod, bo obczajaliśmy sobie silnik. Samochód jest naprawdę duży. Chodź sobie go, Miłek, obejrzymy. Jak ten przód Ci się podoba?
No dobra, taki złoty bardziej.
Tak. Złoty, bo tu masz naklejki. Samochód mamy z salonu Forda w Opolu, BCH Chwaliński. Dziękujemy ślicznie za użyczenie samochodu. Przód jest też jak w Fordzie F-150. Nie? Zobacz, te światła są takie jak w Fordzie F-150.
No.
Samochód jest duży, budzi respekt. Dawaj, chodź zobaczymy, jak z boku wygląda. Koła, Miłek, jakiej wielkości są?
Chyba 19. 19.
Aha, no chciałbyś, mogą być, ale w naszej wersji wyposażenia mamy osiemnastki. I teraz najbardziej interesujące, tak, bo chodzi o to, żeby wjechać tym samochodem w teren.
I grube są.
Zobacz, jaki tu jest prześwit.
I tu jest takie szare.
No tak, tu masz, tu masz, tu masz to wszystko bite. Samochód, w którym nie będzie się rodzic denerwował, że dziecko staje na progu, bo on ułatwi po prostu wejście. Więc wygląda to bardzo ciekawie. Samochód jest muskularny. Miłek, tobie się podoba?
No.
Tak?
I to jest taki fajny dodatek.
No ale tak, najbardziej zastanawiające w tym samochodzie jest to, że ktoś wymyślił, że zrobi hybrydę plug-in. Na początku myślałem, że absolutnie nie ma to sensu. Pojeździliśmy chwilę tym samochodem. Spotkaliśmy tutaj w miejscu, w którym nagrywamy, ludzi, którzy jeżdżą na motorach i tak naprawdę pewne klapki w głowie mi się otworzyły, że ten samochód jednak ma sens. Chodźcie zobaczyć, jak on wygląda z boku. Dobra, przód samochodu rzeczywiście budzi respekt, bo jest duży. Tył jest co, spoko. Tobie się od razu ta paka spodobała.
No, wyższy ode mnie prawie.
No pewnie, bo pierwsze co to chciałeś skoczyć na tą pakę. Paka, co ciekawe, może mieć...
I ja tam mogę się normalnie rozłożyć i tak, i tak.
I tak było, nawet nie mogę, tylko ja tak zrobiłem.
Roleta jest elektryczna, nie będziemy teraz jej odkrywali, po prostu strasznie pada, mamy tam swoje rzeczy. Natomiast Miłek, powiedz mi jedną rzecz, jak siedziałeś w środku w samochodzie, jak jeździliśmy, czułeś się jak w ciężarówce, czy jak w fajnym, dużym suwie osobowym?
Trochę w ciężarówce.
Jak w ciężarówce, przez to jak wysoko siedziałeś, ale mi chodzi o materiały, o to jak się jechało.
No to
Jak normalnie w osobówce.
no.
I to jest ciekawe w tym samochodzie, że jak jeździcie nim, o tym zresztą powiemy, to w środku jest bardzo, bardzo ok, jakbyście jechali dużym suwem. Natomiast te zadania, które możecie realizować tym samochodem, no petarda. Mijek, wiesz ile można wrzucić tutaj na pakę? Ile kilogramów?
Ton
No dobrze, jedna tona, a tona to jest ile kilogramów?
100.
1000. Czyli możecie sobie załadować, nie wiem, na przykład 20 worków cementu na pakę i ten samochód sobie spokojnie pojedzie. Z zewnątrz będzie...
Albo dwa konie do tego.
No. No, tak, mogą być. Dobra, a teraz tak, mamy hak. Wiesz, ile można pociągnąć tym samochodem?
Chyba 1500.
1500, dobra. 1500 w zasadzie prawie razy 3, bo uciąg 3,5 tony. I teraz, moi drodzy, jakbyście chcieli na przykład, nie wiem, możesz sobie przyczepę z koniami wziąć, możesz ją pociągnąć spokojnie tym samochodem, ale musisz mieć na to prawo jazdy, bo na prawo jazdy takim zwykłym jak ja mam, kategorię B, jest do 3,5 tony, czyli żeby tym samochodem jechać, to już robi się zestaw, który waży 5,5 tony, musicie mieć prawo jazdy, które Wam na to pozwala. Natomiast to jest naprawdę super, że zwykłym samochodem, który zachowuje się jak osobowy, możecie robić rzeczy, które byście robili ciężarówką. Dobra, na przebitkach będziecie widzieli, jak z zewnątrz wygląda. My pakujemy się do środka i jedziemy, bo jest przeokropna pogoda. Miek, no dobra, sprawdzimy możliwości terenowe. Normalnie mamy zapięty napęd wyłącznie na tył. Ja tutaj dam sobie automatyczny na 4 koła, trwa przełączanie napędu. Dobra, mamy automatyczny napęd na 4 koła. Pojeździłem po terenie, zresztą zobaczycie po jakim. To był pomysł Miłosza, nie mój. Miłosz, prawda?
Mhm.
Dobra, to jedziemy. Miłek, zapięty jesteś?
Tak.
Okej, słuchajcie, jest bardzo mokro, pada deszcz, zresztą widzieliście, w jakich warunkach nagrywaliśmy. A tor nie jest łatwy. Tu chłopaki przed chwilą jeździły na motorach, tutaj jest grząsko. A propos chłopaków jeżdżących na krosach, to wrzuciłem Wam zdjęcie, jak leciał na motorze troszkę. No ale dobra, skupmy się teraz na tym, czy przejedziemy ten tor.
No i oni jakoś szósta, siódma klasa.
No, takie młode chłopaczki. No i jedziemy po tym torze, po którym oni jeździli. Jest grząsko, są bardzo strome podjazdy. Ja jadę w trybie automatycznym, niczego nie zmieniłem. Samochód sam tutaj dobiera, jak powinien, w jakim trybie powinien jechać. Wiecie co, ja Wam powiem tak, zaskoczony specjalnie nie jestem, że ten samochód dobrze sobie radzi w terenie, bo tak naprawdę po to został stworzony, ale No, powiem Wam, że nie spodziewałem się, że będzie aż z taką łatwością jeździł po tych ciężkich warunkach. Miłek, no umówmy się, no łatwo tu nie jest, nie?
No.
Przejedziemy przez błoto jeszcze?
No.
Dobra, jak coś Paweł ogarnie nam traktor? A? Dobra, jedziemy. Ło, na przebitkach będziecie widzieli, przez co my przejeżdżamy. Ale swoją drogą też powiem Wam, że słyszałem i widziałem materiały ze szkolenia chłopaków z Forda, którzy byli na szkoleniu z Rangera. No i wjeżdżali w takie miejsca i wjeżdżali na zwykłych oponach. My tu mamy dzisiaj zwykłe, najzwyklejsze opony. A zobaczcie, na przebitkach będziecie widzieli, po co my podjeżdżamy. To się nie powinno udać. A teraz tak, Miłek, widzisz to błoto, które jest przed nami? Jedziemy tam? Dobra, ale umawiamy się tak. Jak się zakopiemy, to ty pchasz.
Nie.
Żółwik?
Nie.
Dawaj. Dobra, ciśniemy. <laughs> No ale jakby słyszę, że napędy się automatycznie spinają, bo tutaj jedziemy, tak jak powiedziałem, w tym trybie automatycznym. No przejechaliśmy przez błoto. No dobra, to kawał samochodu, a tutaj jest tak dość wąsko. Zobaczymy, jak przejdzie tu. Ohoho, tutaj też już takie kopne te błoto jest.
O!
A! Panie Miłoszu, trzeba przyznać, że ten samochód to nawet nie jest zacięcie offroadowe. Jeżeli wrzucisz tu ateki, czyli te opony terenowe, to spokojnie możesz wjeżdżać w naprawdę, naprawdę trudny teren, bo bez żadnego problemu ten samochód sobie poradzi. No dobra, Miłek, to teraz tak, wiemy, że to jest w Stanach samochód dla farmerów, dla budowniczych. Wiemy, że fantastycznie radzi sobie w terenie. No ale dobra, w Polsce wiesz jak to w Polsce. To nie jest tak, że my mamy po 2-3 samochody w gospodarstwie domowym. Tak, że tata ma swój, mama ma swój, a do roboty mamy jeszcze jeden, a jeszcze jeden do, nie wiem, tam celów specjalnych. Tylko w Polsce trzeba po pierwsze znać się na wszystkim, umieć wszystko samemu naprawić, a po drugie ten samochód będzie do wszystkiego. I teraz zobaczymy, Miłek, to co, jedziemy po mieście nim pojeździć.
No. No, ale to tak w jednym miejscu na przebitkach tak będziecie widzieli, bo to tak koło tak trochę zacięło się.
Aha, tak było. Ja ogrom frajdy jeszcze nie wychodzę, więc spokojnie, ale samochód mnie tu pilnuje, żeby Miłka z tyłu nie zostawił. Ja ogrom frajdy miałem z jeżdżenia tym samochodem w tym takim środowisku offroadowym. A teraz zobaczymy, jak to będzie, zabierając ten samochód do miasta, bo ja mógłbym nim jeździć na co dzień.
No do miasta może być ciężko, no bo to jest duży samochód.
A przestań. Miłek, jakby ja może nie jestem jakimś fenomenalnym kierowcą, chociaż uważam, że jeżdżę dość dobrze, ale uważam, że naprawdę świetnie parkuję.
Jest taki brudny,
Zobaczymy, czy tym samochodem, powiedziałem specjalnie na jakieś osiedle w Opolu, zobaczymy, jak będzie z parkowaniem.
a ten
3, 2, 1, jedziemy zobaczyć, jak się tym jeździ poza Poza offroadem?
No.
3, 2, 1, go! Miłoszek, powiedz mi teraz tak, chwilę przejedziemy obwodnicą, żeby zobaczyć, jak jest głośno, ale zanim to przetestujemy, pan proszę mi raport zdaje, jak tam z miejscem z tyłu. Ile miejsca nad głową?
No dużo.
Świat i góra, nie? Dobra, teraz mi powiedz.
Bo tu jest uchwyt i tu są dwa uchwyty.
Ok. Super, bo to też jest praktyczne, możesz się, wiesz, no w offroadzie jak jeździliśmy, to się przydało. Natomiast powiedz mi, jak na szerokość miejsca jest chyba wystarczająco.
No,
A jak za mną, w sensie wiesz, ty siedzisz za mną, jak za mną z miejscem, jest ok dla Ciebie? Ty jesteś w foteliku, więc pamiętajcie, że fotelik też zabiera miejsce. Jest wygodnie? Jest duża przestrzeń? Okna jak?
nawet tak. No dużo.
A trochę jakbyś w jakimś takim ciężarowym samochodzie był, nie?
No.
No, fajnie wysoko się siedzi. No dobra, Mijek, jedziemy teraz stówką. Mocno wiatr wieje, pada deszcz, więc w ogóle absolutnie fatalne warunki dzisiaj, ale w środku jak jest?
No dobrze.
Cicho, nie? Cicho, komfortowo, jakby ten samochód jest zaskakujący pod względem komfortowego podróżowania. Ja byłem przekonany, że będzie mi się nim cudownie jeździło w offroadzie, tak jest, potwierdzam, ale tak miałem taką czutkę, że nie będzie się nim fajnie jeździło, a tak nie jest. Normalnie wygodnie się jeździ. Możecie spokojnie wchodzić w nim w zakręty, oczywiście mając z tyłu głowy, że to nie jest sportowy samochód, ale dobrze trzyma się drogi, fajnie wchodzi w te zakręty, to jest kawał samochodu, a jeździ się nim jak takim klasycznym SUV-em. Jakbyście sobie wzięli, nie wiem, Toyota RAV4, coś takiego popularnego, Kia, nie wiem, na potrzeby rozmowy, albo Mazdę CX-5, to jeździ się nim oczywiście może nie tak bardzo komfortowo jak Mazdą, ale jest spoko. Naprawdę, naprawdę jest spoko, to może być samochód na co dzień. Teraz ze spalaniem. Jak wcześniej jechaliśmy na ten test offroadowy, to wyobraźcie sobie, że ja miałem spalanie na poziomie 8 litrów. Tam wiadomo, że dodawaliśmy więcej i więcej i więcej gazu. Teraz po przejechaniu 150 km mamy spalanie 10,1, gdzie bateria oczywiście dość szybko się rozładowała. Na koniec powiemy Wam, ile wyszło, ile realnie ten samochód pali i ile przejedziecie na tej baterii, bo pojedziemy też na stację ładowania. Miłek, co Ty na to teraz? Bo byliśmy poza miastem, wjeżdżamy do miasta, żebyśmy zobaczyli, czy tym samochodem da się w mieście jeździć.
No.
Dobra, jakbyśmy, no bo my mieszkamy na obrzeżach miasta, tam nie ma żadnych problemów z parkowaniem, bo w domu mieszkamy. No ale to co, jedziemy na jakieś osiedle zobaczyć, czy zaparkujemy tym samochodem?
No możemy zobaczyć, ale nie wiem, czy poradzi.
No, jak sądzisz? Nie wiesz, czy ty, łajzo mała, wątpisz do swojego ojca, że nie wiesz, czy ja zaparkuję?
No wiem, że zaparkujesz.
Co to miało być, tatusiu kochany, parkujesz najlepiej na świecie, bez problemu sobie poradzisz.
No. Nie.
Nie? Dobra, słuchajcie, Miłek we mnie nie wierzy.
Ale ja uparty jestem, więc wjedziemy zaraz w jakieś osiedle. Szkoda, że jest niedziela, w sensie szkoda, nie szkoda. Najczęściej w niedzielę nagrywamy, więc nie podjedziemy pod żadne centrum handlowe, żeby zaparkować, bo te parkingi będą po prostu puste, a z drugiej strony w niedzielę mogą być wszystkie na tych osiedlach zabite, no ale zobaczymy. Dawaj, Miłek, zobaczymy. Osiedle Dambonia, Opola. Umówmy się, tu jest zawsze problem, żeby zaparkować. No to dobra, mamy miejsce. Co, ja zatoczkę sobie może zrobię. Co myślisz, Miłek? Tak?
Nie.
No dobra, jedno z bardziej zatłoczonych osiedli w Opolu i co? Można zaparkować? Można. I co? Zaparkował ojciec?
Nie.
Jak nie? Zobacz, przepięknie zaparkowane.
To ja zaparkowałem.
Tak, wiadomo, jak kurczę po nagrody to on pierwszy. Mój drogi, ty myjesz samochód.
Nie.
Da się parkować tym autem. Nie bójcie się, jest duży, ale spokojnie jest to do ogarnięcia.
Nie.
Parkowanie mamy zaliczone, offroad mamy zaliczony, jechaliśmy obwodnicą, powiedzmy z większą prędkością, było bardzo cicho, bardzo przyjemnie. Pokręcimy się teraz jeszcze trochę po mieście, ale teraz posłuchajcie też o jednej bardzo ważnej rzeczy. Przy tej wersji wyposażenia mamy dobrej jakości, bardzo dobrej jakości audio. Miłek, co testujemy? Stając na światłach w mieście, no to co? Gotowy? Kurczę, naprawdę bardzo dobrej jakości dźwięk. Ta głębia jest super, bas bardzo fajnie gra. Tu jest Bang & Olufsen, więc nie ma tu się czego absolutnie wstydzić. Super, super to gra. I teraz tak, system multimedialny, który jest w tym Fordzie, to jest jakby kolejny etap, kolejna ewolucja. Natomiast widzę, że to poszło w tą stronę, jak jest w Stanach, czyli mamy ten prostokątny tablet, który jest na środku, on jest bardzo fajnie zlicowany z deską rozdzielczą. Na początku wydawało mi się, że on będzie za wąski. Nie Miłek, tak jak rozmawialiśmy, że on jest taki wąski, ale chwilę pojeździłem tym samochodem i się przyzwyczaiłem. Jest ok. Systemy bezpieczeństwa naprawdę działają dobrze. Też mieliśmy okazję kilka z tych systemów przetestować. Obsługa jest intuicyjna. Wiadomo, że to jest inny samochód, czyli jakby w inny sposób niektóre rzeczy się obsługuje. Można wyłączyć bez problemu ten brzęczek, który jest przy przekroczeniu prędkości. Mamy CarPlaya, który w teorii jest bezprzewodowy, ale nie ogarnąłem, żeby go bezprzewodowo podłączyć, czyli łączyłem się normalnie za pośrednictwem kabla. I teraz większość rzeczy robicie na tym tablecie w systemie multimedialnym, ale Miłek, co jest fajnego?
Czy klimatyzacja może być i tak, i tak?
Dokładnie tak i to jest serio coś fajnego, bo możecie sobie tak jakby głośność dźwięku i klimatyzację ustawiać pokrętłami, które są fizyczne. Ja za kierownicą mam bardzo wygodną pozycję. Podłokietnik jest szeroki, wygodnie mi się tu siedzi. Kierownica nie jest tak mięsista, tak gruba jak na przykład w BMW, ale jest wystarczająca. Obsługa całego tego systemu, czyli jakby mamy dwa ekrany, jeden przed kierowcą bezpośrednio, drugi tutaj, czyli jeden oczywiście obsługujemy z poziomu kierownicy, drugi tutaj dotykowo obsługujemy. Mamy trochę pianobleków w środku, pewnie będą się rysowały, ale ja lubię pianobleki. Jak o nie zadbamy, czy jakąś powłokę sobie zrobimy, czy wykleimy folią, to będzie zawsze wyglądało świeżo. Z tyłu u Miłka dwa porty USB typu C, u mnie tu z przodu też są dwa, jeden jest jeszcze zwykły, co jest ciekawym rozwiązaniem, czyli mamy i nową szkołę, i starą szkołę. Ja u siebie mam z przodu podgrzewaną kierownicę, podgrzewane fotele. Miłek, fotele chyba spoko grzeją, co?
No one minutę jest bardzo ciepło.
A powiedz mi, myślisz, że jajko sadzone można byłoby zrobić?
Może w godzinę jakoś?
No ale pewnie by przeszło.
A może?
Może kiedyś przetestuję, tylko musiałbym się zastanowić, jak to zrobić, żeby tapicerki nie ubrudzić. W każdym razie to jest naprawdę zaskakująco uniwersalny samochód, bo to nie jest wyłącznie wół roboczy. Moglibyśmy takim jeździć, nie? To do szkoły mógłbym się takim odwozić, byłoby spoko.
No może by było.
No i też bym się tam wcisnął na parking chyba, co? Hmm? No, zużycie energii, tak jak Wam powiedziałem, nawet nie energii, łączne zużycie paliwa to jest 10, teraz mam około 10 litrów, spokojnie jesteście w stanie zejść do 8 litrów moim zdaniem, no trochę jakby poszaleliśmy na tym offroadzie, czyli 8 litrów. No i teraz tak, po co komu ten samochód z baterią? No bateria waży więcej, przez to samochód też waży więcej, ale jeżeli będziecie używali tego samochodu w takim przeznaczeniu, że jeździcie, kręcicie się wokół komina, to możecie zrobić to na prądzie, bo gdzieś tam powiedzmy do 40 km możecie pojechać na tym silniku elektrycznym, ale w mojej opinii to ma większy sens w momencie, kiedy używacie to do czegoś, czyli na przykład macie firmę budowlaną, potrzebujecie coś podłączyć, nie musicie wozić agregatu. Tak jak panowie przyjechali tymi motocrossami, nie Miłek? No każdy z nich miał agregat i przyjechali busami, a tak naprawdę mogli przyjechać takim Rangerem. Na pakę są zabudowy, zakładam, że są zabudowy takie, że można czy rowery, czy motory włożyć.
I nie musisz wozić ze sobą agregatu. Podpinasz cyk, urządzenie, które potrzebujesz i korzystasz z prądu, który jest w tym samochodzie. Więc pod tym kątem uważam, że to jest ciekawe rozwiązanie. Miłek, co ty myślisz?
No, nawet tak.
A poza tym, jak nie potrzebujecie diesla, nie jeździcie dużo, no to ta benzynka z hybrydą plug-in spoko. No dobra, moi drodzy, to co? My teraz Was zapraszamy, podjechaliśmy pod ładowarkę, żeby podładować ten samochód, więc podjedziemy sobie pod tą ładowarkę, ale wydaje mi się, że nie naładujemy samochodu, dlatego że w Fordzie nie ma tej szybkiej ładowarki CCS, tylko jest ta zwykła, ale z drugiej strony absolutnie moim zdaniem nie ma takiej potrzeby, żeby to było szybkie ładowanie, bo ta bateria ma 10 czy 11 kW, więc jakby umówmy się, nie ma takiej potrzeby, żeby ją szybko ładować. Dobra, zaparkowaliśmy, zaprosimy Was na podsumowanie, no i co? Będziemy testować dalej. Jesteśmy po testach, a po testach poprosimy Was o dwie rzeczy. O co, Miłek?
O lajki, o suby
Tak, pomóżcie nam rozwijać ten kanał. Zobaczcie, jakie fajne rzeczy robimy.
i o komentarze.
I o komentarze. Dajcie znać, co Wam się podobało. Ten offroad dzisiaj był spektakularny. I teraz tak, jestem ogromnie zaskoczony tym samochodem, bo ten, którym jeździliśmy w wersji Wildtrak, to jest gdzieś tam koszt około 170 kilku tysięcy, jeżeli chodzi o hybrydę plug-in.
No.
Jeżeli wzięlibyście po prostu zwykły dwulitrowy benzynowy silnik, to jesteście w stanie ten samochód kupić poniżej 200 tysięcy brutto, więc tyle, co się płaci, Miłek, za SUV-a. A tu nie dość, że macie to, co macie w SUV-ie, to jeszcze ogromną pakę. Jeżeli chcecie kupić samochód, na luzie tam biwak Miłek z tyłu może zrobić.
No. Ja to mogę się na luzie rozłożyć.
Jeżeli chcecie kupić samochód marki Ford, w szczególności Rangera, to serdecznie zapraszamy Was do dealera w Opolu, BCH Chwaliński. Tam serdecznie polecamy chłopaków, którzy pracują. Będziecie mieli adres wyświetlony na ekranie. No i Miłek, co z tym samochodem? Czy to jest dobry samochód?
No na miasto tak niedokładnie, ale na codzienny to jest taki, no fajnie.
A, ale czy... Tak, czyli to może być samochód zarówno do pracy, ale spokojnie możecie go używać jako samochodu takiego daily, nie ma problemu, żeby jeździć. Miłek wątpił, czy ja zaparkuję. Oczywiście to nie jest takie bardzo łatwe, tak dużym samochodem zaparkować, ale to jest absolutnie do zrobienia, więc ja jestem zaskoczony tym, jak on dobrze sobie radzi w mieście. Tym samochodem jeździ się jak osobówką, więc jeżeli bierzecie pod uwagę pick-upa, no to ja bym szedł w kierunku Rangera i absolutnie w ogóle się nie dziwię, że to jest numer 1 sprzedaży, jeżeli chodzi o pick-upy w Polsce, bo ten samochód jest po prostu dobry. Dzięki za uwagę, wszystkiego dobrego.
No, pa.